Nie sądziłem, widzowie, że aż tak się zmęczę przy kilku powtórzeniach tego ćwiczenia. Są to ćwiczenia od Pier Elite Performance, gdzie ćwiczymy sobie tutaj nad, nad taką zwrotnością, zwinnością, yy, zmianą kierunku. Yy, są to właśnie bardzo dobre ćwiczenia. Yy, u mnie to wychodzi jeszcze wolno, nawet bardzo wolno. Także będzie trzeba sobie to szlifować, żeby być zwrotniejszym. Tutaj też, tak jak widzicie, jest, jest dosyć grząsko. Te kołki zostają mi w tej murawie i mm, przez to robię to trochę wolniej, ale wiadomo, są to boiska takie meczowe. Mógłbym to sobie robić na, na jakiejś salce, gdzie te odbicie byłoby bardziej eksplozywne, ale trenujemy na boisku, także może być taka pogoda na meczu albo jeszcze gorsza, więc nawet trzeba takie ćwiczenia robić w takiej pogodzie, nawet pomimo tego, że, że wychodzi to wolniej, jest yy, mniejsza taka eksplozywność, ale dzięki temu będziemy przystosowani do, do warunków meczowych. Yy, wiadomo, z czasem będzie wychodzić to lepiej. Ja robię sobie tego trzy serie, została mi jeszcze jedna ostatnia yy, i przechodzę sobie wtedy do slalomu i do ćwiczeń, które będę Wam nagrywał. W tym ćwiczeniu staram się uśpić uwagę obrońcy, czyli prowadzimy piłkę w przeciwnym kierunku niż bramka, na którą atakujemy, żeby uśpić właśnie tę czujność. Obrońca wtedy będzie myślał, że zagramy sobie piłkę do tyłu, czy po przekątnej wszerz też do tyłu, bo też prowadząc piłkę będziemy skanować przestrzeń, żeby nie dać żadnego znaku, że zaraz, gdy ja tutaj będę dobiegał sobie do pachołka, szybko zatrzymam piłkę i robię zwrót w stronę bramki i wtedy albo oddaję strzał, albo e, robię wrzutkę, zależy też w jakim sektorze boiska jesteśmy. Także jest to takie świetne ćwiczenie, czy to dla skrzydłowych, czy dla napastników, mm, bo tak jak mówiłem na początku, usypiamy obrońcę, e, cofamy się troszkę, Takim truchcikiem, bez jakichś agresywnych ruchów. Wtedy usypiamy jego czujność, on myśli, że zagramy do tyłu. My robimy pach, zatrzymanie piłki, szybki zwrot i uderzamy na bramkę albo dośrodkowujemy.